Wodery Koski wykonane z bardzo dobrze oddychającego materiału F4. Góra troszkę cieńsza, co zapewnia nam komfort podczas ciepłych, upalnych dni. Dół woderów wzmocniony dodatkową warstwą materiału, bo ta część woderów jest narażona bardziej na uszkodzenie, jeżeli przechodzimy przez jakieś zarośla czy ostre ciernie. Przednia duża kieszeń nie jest w pełni wodoodporna, ona jest bryzgoodporna. Nawet tutaj na dole ma otwór, że woda, gdyby się dostała do środka, do kieszeni, przez ten otwór łatwo wypłynie. Natomiast w pełni wodoodporną kieszeń mamy tutaj w środku. Jest ona doczepiana na rzepy. Dodatkowo przed tym, żebyśmy jej nie zgubili, jest tutaj zabezpieczana takimi tasiemkami, że możemy sobie tą torebkę przypiąć. Nie zginie nam wtedy, ani nie odpadnie. Wodery Koski występują w kilku różnych wersjach, to znaczy pełna wersja, tą co tutaj demonstruję. Poza tym mogą być te wodery jako guidingi, czyli takie wodery tylko do pasa. Jest również wersja woderów Koski, tylko takich do bioder, króciutkie wodery. Dla bardzo wymagających osób lubiących komfort nad wodą jest również wersja z zamkiem wodoodpornym z przodu, który ułatwia nam wkładanie i zdejmowanie takich woderów. Wodery produkowane w bardzo dużym asortymencie, jeżeli chodzi o rozmiary, i dlatego myślę, że każdy wędkarz dopasuje coś dla siebie.